Kolegi Janka nagrywam. Janek, po ile te winery?
Siedem dyszek.
siedemdziesiąt złotych mamy do kolegi Nemar, ceny to do uzgodnienia. Proszę bardzo, po siedemdziesiąt te winerki takie.
Nie, te to są jakieś
Pocztowe, te pocztowe po ile?
po dwie dychy.
Po dwie dychy. Dobrze, to tak, dobrze, tutaj mam takie jaśniaczki. Soczka po, po piętnaście złotych. Witam serdecznie na kanale Lotowanie Andrzeja. Zapraszam na relację z targu Zwoleni. Targ Zwolenie pierwsza i trzecia niedziela miesiąca. Ulica Targowa pięćdziesiąt. Tu mam ładnej barwy rysie, blajwindry jaśniaczki, wywrotki, takie bocianki młode. Mamy taki wywrotek, straser tutaj, blajwiner, nie wiem po ile, Budapeszty, takie żałobniczki. Ten winerek widzę, krymeczek. Siema, siema, cześć kolego. Tutaj.
No, te po dychu.
Te wszystko po dyszku kolegi, po dyszku.
Po dyszku, po dychu, kurwa.
I gil tak samo dyszkę tutaj po dyszku.
Tak, gil też, dychę, wszystko. Te po...
Ale tu już mamy, zera trzeba dołożyć, bo tutaj mamy gąski, te czerwone.
No.
I te gąski ile?
A po cztery dychy.
Po cztery za sztukę te gąski.
Nie ma takich gdzie? Na targu nie było? Tu?
Zaraz panu powiem. osiemdziesiąt złotych za te gąski. Te wydymki koroniate po ile mamy tutaj?
Osiem dyszek za parę.
osiem dyszek za parę. Żałobniczek łapciaty.
Po pięć dyszek.
pięć dyszek. Te krymeczki.
Po dwie i pół.
Po dwie i pół. I te łapciate żałobniki.
Po pięć.
pięćdziesiąt złotych za sztukę, nie? Po pięćdziesiąt za sztukę. A te krymeczki też po pięć dyszek za sztukę? Krym, kry...
Nie, po, po, po dwie i pół.
Po dwie pół dyszki za sztukę krymki, tak?
Tak.
Proszę bardzo, pięćdziesiąt. Kolegi filmuje właśnie te winerki. Po ile, w jakiej cenie?
A winery do podyszku hurtem.
Hurtem po dyszku mówimy, w takie ładne winerki. Naprawdę zapraszam do dzwonienia. To można bardzo tanie kupić gołębie, takie winerki po dyszku. Zapraszam tu do kolegi. I apel do hodowców. Czytamy komentarze pod filmem, piszemy też w której minucie. Dobra, windry po ile?
Po pięć dyszek koroniate łapczate.
Pięć dyszek koroniate łapciate za sztukę.
Za sztukę, tak.
Za sztukę, no. Pięć dyszek. A te masiuszki czarne?
Po stówce.
Po stówce za sztukę. Czytamy tutaj to pocztowe? Masiuszki? Trzy stówki takie masiuszki, proszę zobaczyć. To są wywrotki mazurskie mamy, sorry, ta zagafę. Wywrotki mazurskie. Jeszcze raz, ile ta para? trzysta pięćdziesiąt, tak? Brodawczaki, para co kosztuje tych para brodawczaków?
Trzy i pół stówki.
Trzy i pół stówki winery.
Po pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt złotych. Momencik. Zostawimy trochę.
Brodawczaki trzy pół stu, winery po pięćdziesiąt złotych. Tu mam tiplerki zagłębiowskie, one podobno śmigają bardzo długo w górze. Podobno są bardzo wysokolotne. I po ile one są? Peszty po ile? Nie po dyszku. Te Budapeszciki tutaj po ile? Po trzy dyszki. Tu mam niemieckie wystawowe orzełka, tutaj widzę jest tutaj. Nie wiem, tu mamy bagnetę norymberską. Ale nie wiem po ile. Tu mamy pawiki, mamy nie wiem po ile, tutaj mamy takie sroczki, ale nie znam też ceny. Pocztowe mam po piątce za sztukę. Takie mamy sroczki, nyweczki po ile?
Które? Te po, po dwadzieścia pięć.
Nywki, nywki. Po dwadzieścia pięć, a te y, sroczki?
Po trzydzieści.
Po trzydzieści, te pocztowe po ile tak? Takie bardzo ładne winerki łapciate. I po ile tak cenowo? Duże jest w klatce i tak się przytuliły.
sześćdziesiąt złotych sztuka.
sześćdziesiąt złotych cena wyjściowa. I samice i samiczki, także tak.
Zgadza, zgadza się.
Po sześć dyszek. Ceny są do uzgodnienia. To jest taki duński, co on kosztuje? pięćdziesiąt złotych. Pocztowy. Takie Budapeszciki mamy od do, cena?
Te po dychu.
Po dyszku.
Te z wiankami po piętnaście.
Po piętnaście złotych te koroniate właśnie. Bociany w jakiej cenie mamy?
Po dwadzieścia.
Po dwadzieścia złotych. Zapraszamy do zwolnienia. Pierwsza, trzecia niedziela miesiąca.
To po dziesięć.
To wszystko po dyszku. Także po dyszku można nakupić miks, bo i bocianki tutaj, znaczy perłowy i ciemny, i wyszwanczyk po dyszku, ale te staropolskie już kosztują troszeczkę, nie?
Miks, miks. Tak, to, to, to są para dziewięćdziesiąt złotych.
Po ile?
Te stare, a młode osiemdziesiąt.
Tak. Także ceny staropolskie to są duże, bo staropolskie potrafią kosztować stówkę i dwieście. No, do...
dziesięć złotych.
Po dziesięć złotych, ale też to wszystko po dyszku. Jakie masz szyszki mamy po ile tutaj?
Masz czarne?
Tak.
Po sto pięćdziesiąt złotych.
Winerki.
Tak samo.
Też sto pięćdziesiąt, wywrotek. Andrzej, poczekaj.
Sto, stówka.
Stówkę.
Ty? No. To lęgowa para trzysta, tu dwieście pięćdziesiąt młode.
No będzie miał na pewno. W hurcie mówię. A te winerki po ile mamy? To po powyżej ile tak?
To lęgowa para trzysta złotych.
Tak? trzysta złotych. Widymki.
Też po, po sto trzydzieści.
Podam namiar o te gołębie, te winerki, te widymki, proszę podać.
sześćset cztery, czterdzieści osiem, sześćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt jeden.
Do, do pana Janka tutaj i te też pana Janka, jakby co.
Janek. Tak, tak.
Więc tu mamy wiedeńskie takie, nie wiem po ile.
A ile ty, ile ty masz ochotę dać?
Deresze.
Jak najmniej, pan chce jak najwięcej. Tak, tak. No.
Tu mam takie ładne widymki, w jakiej cenie? Jeszcze przytrzymam, dobra.
Trzy dyszki.
Po trzy dyszki, karpiaczki perłowe też po trzy dyszki, bocianek po dwie dyszki.
Po dwie dyszki.
A ten tutaj, ten to kosztuje tutaj ten.
Ten czarny pięć dych.
No, pięćdziesiąt złotych, proszę bardzo, fajny ten czarny jest.
No.
Ładny. Zapraszamy do zwolnienia. Pierwsze, trzecie niedzielę miesiąca.
Targ ZWOLEŃ, ulica Targowa pięćdziesiąt. Winerek co kosztuje tutaj?
Sześć dych.
sześć dyka, te winerki po ile?
Po dwadzieścia pięć.
Pawik?
Pawik to trzydzieści.
No, tu mam takie ciemne, ale nie wiem po ile tutaj, po ile tutaj to? Nie wiadomo, nie ma właściciela. Tutaj mamy krakuski.
Kogut spierdolił.
Tak. Tu mam takie garłacze. I po ile te garłacze kosztują? Proszę? trzysta złotych parka. Tu mamy garłacze czeskie chyba, tak? I po ile jest? trzysta pięćdziesiąt. Ty skin kosztuje? osiemdziesiąt złotych. Parkę turgotów i one kosztują? dwieście złotych. I po ile?
sto pięćdziesiąt, indyjskie.
sto. Indyjskie. To są pawiki właśnie te siwe indyjskie, sto pięćdziesiąt. A te żółte? dwieście to kolega ceni za te pawiki. Cena jest wywoławcza. Jasne, po, po ile mamy?
Po trzy dyszki.
Po trzy dyszki. I te też samo też po trzy dyszki. I ryż?
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt. Tu mamy ciemne łapciata. Dzień dobry. Ile te, te ciemne parzyste? sześćdziesiąt złotych. Tu mamy też ciemny krymeczek. Te winerki po ile? Po sto pięćdziesiąt złotych. Te wywroteczki po ile? Po stówkę. Cena też wyjściowa, to koledzy mówią po sto złotych. Po sto dwadzieścia złotych takie wiedeńskie u kolegi, proszę zobaczyć.
Piórko, piórko w dziobie ma. Wyjmij pan.
Po sto dwadzieścia złotych.
Ten czarny.
Bierzą się gołębie. Tu po sto dwadzieścia złotych takie wiedeńskie kolega ma. A ten blawiner kolonia to jest pięć dych czy więcej?
Dwie stówy.
Dwie stówy. Bo na, nie zauważyłem, dzióbek ma krótki. Właśnie, dwieście złotych. Dlatego nie pięćdziesiąt, tylko dwieście. Taka jest różnica, bo jest na krótkim dzióbku blawiner. dwieście złotych. Krymeczki po ile mamy?
Kremki pięćdziesiąt.
Widymki.
Wydymki czterdzieści.
Krakusik.
Krakuska trzydzieści, samiczka.
trzydzieści. I tutaj ta poczta po ile?
A tu są różne takie.
Ja wiem. Ten żołownik masłowy kosztuje trochę.
Żałobnik kosztuje pięćdziesiąt złotych.
No właśnie. Do... Dobra, proszę bardzo. Proszę chyba powiedzieć.
A bo tu pozdrowienia dla Magdy z Tarnobrzega.
Pozdrawiam.
Pozdrawia Sylwek cały czas bardzo. Ona zawsze ogląda pana materiały.
Ja też pozdrawiam tutaj panią Magdę.
No Magdę, no.
Pozdrawiam wszystkich, pozdrawiamy Tarnów.
Ca, całe Tarnów pozdrawiamy.
Tak jest. Te nyweczki po ile?
Neweczki po czterdzieści złotych.
czterdzieści złotych. Widymki.
siedem dych.
siedem dych. Tu mam magnetę norymberską. I po ile ta magneta?
osiem dych.
osiem dych jest jakaś parka?
Myślę, żeby wybrał.
Żeby wybrał. Samiczki, samiczki są. Po osiemdziesiąt złotych też są ceny do uzgodnienia pana.
Tak, no.
Tu mamy niemieckie wystawowe. I po ile tak za sztukę?
osiem dych.
osiemdziesiąt złotych. A do hodowców. Kto chce, piszemy z numerem telefonu na klateczce imię, albo chce, to proszę podawać imię i telefon. Jak chce, to może pan podać imię i telefon. Kolega poda to namiar, bo widzę, że patrzy.
Sławek.
Pan Sławek.
Pan Sławek.
I namiar tutaj.
Już daję panu telefon.
No.
Już daję numeru.
Pan pisze. Pan, pan mówi, no.
Już tylko muszę odpalić tego.
Dobrze, dobra, to pomoli. Pan Sławek tu poda tutaj. To są niemieckie wystawowe.
sześćset sześćdziesiąt.
Momencik.
A.
I tutaj mamy te magnety, proszę mówić.
sześćset sześćdziesiąt.
Dalej, no.
O, po, podam może inny numer telefonu.
Dobra. Dobra, no.
Bo to zaraz.
Pan Sławek podaje namiar, ale coś nie tak, zaraz podamy prawidłowy.
To damy drugi numer.
No.
osiemset osiemdziesiąt siedemset siedemdziesiąt dwa trzysta pięć.
Tu do kolegi Sławka te nyweczki, to niemieckie wystawowe, pan Sławek podawał namiar.
A to kolegi Sławka.
Newki mazowieckie widzę.
A kolegi Sławka jeszcze. To kolegi Sławka jeszcze gołębie.
O, proszę bardzo, nywka mazowiecka, też poszukiwał. I po ile te nyweczki, nie wiadomo.
Nie wiadomo.
Takie winerki mamy, takie to, też takie szymerki, ale to widać jednakowe, bo oczy jednakowe, nie wiem co to, co to za rasa. Przyjechałem. Te pawiki kolegi nagrywałem, po ile te pawiki?
czterdzieści złotych za parkę.
czterdzieści złotych za parkę, ceny bardzo mamy niskie tutaj w Zwoleniu. Ceny też kolegi są do uzgodnienia. Z tym panem to ja już tylko się nie mam czasu tu agitować. Te winerki po ile mamy?
Po dwie dyszki za sztukę.
Podbiereczki, ten wylocik fajny młody.
A to po dyszku te jaśniaczki.
Podyszki. Ten to jest chyba bocian zamojski ten siwy, nie?
Tak, bocian zamojski.
Bocian zamojski co on kosztuje?
sześćdziesiąt złotych.
Mnie się one podobają, fajne są. Jest tutaj, tutaj ta sroczka, to jest sroczka.
trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych tutaj. Kolegi Mariusza. Mam takie piżaczki, nie wiem co po ile. I te winerki w jakiej cenie mamy?
Po sześćdziesiąt złotych.
Ale muszę pana przeprosić, kurczę, te winerki po ile?
Po dwadzieścia złotych.
Przepraszam, bardzo ładne bociany. I po ile te bociany?
sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia złotych za parkę. Tu mam masłowe żołobne, kosztują trochę kasy, nie?
To jest sto dwadzieścia tak samo.
sto dwadzieścia za dwa?
Za parę.
Za parkę, sto dwadzieścia złotych. A czajeczka saksońska?
Cztery dyszki to młodziaczek.
Takie pawiki po?
Po sześćdziesiąt złotych.
Po sześćdziesiąt złotych. Ja pan widymek i krymeczek po ile?
Nie ma tego.
Dwie dyszki. Staram się nie. Tu mamy transport grajewski samczyk czy samica?
Samiec.
I co on kosztuje?
Ja teraz za wypierdolę za dziesięć złotych.
Ile? dziesięć złotych kolega powiedział. To proszę bardzo, będą telefony dzwonić kolego nie... <laughs> Ale on pójdzie za dyszkę, jak ktoś będzie, muszę to powiedzieć kolegom tutaj. Yy, Budapeścik.
Dycha.
Dyszkę, te pasiate tutaj na białych ogonach wszystkie są?
Po trzy dychy, tak.
Po trzy dychy. To będą sprzedane te gołębie. Tu masiuchy mamy po
pięćset za wszystko.
pięćset za wszystkie. Cztery masiuszki. Wiadomo, słabszy kolor, a dzióbki mają fajne. Te masiuszki kolega ceni tutaj pięćset złotych za wszystkie. I piszemy w komentarzach, w którym minucie kolego czytasz komentarze pod filmem, jakby co.
Tak jest.
Ale ja myślę, że one to pójdą, bo cena jest bardzo niska. pięćset złotych, cztery sztuczki. Czarny jest w kolorze, tutaj pięćset złotych. Mam takie widymki, po ile panowie, przepraszam.
Po pięćdziesiąt złotych sztuk.
Po pięćdziesiąt złotych sztuka. A ten masłowy?
dwadzieścia złotych.
To mamy kolega przywiózł takie zamojskie, po ile te zamojskie? Są też bociany zamojskie, nie?
No,
I po ile te zamojskie za, za parkę?
Za sztukę pięćdziesiąt.
Za sztuczkę pięćdziesiąt złotych. Są czerwone, ładnej barwy, są czarne. Piszemy w komentarzach, piszemy w której minucie. pięćdziesiąt złotych za sztuczkę. Ceny są do uzgodnienia, prawda?
Tak.
Te białe pocztowe po ile?
Te różnie, od, od trzydziestu w górę.
O trzydzieści w górę. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi, nasze hobby i naszą pasję. Te poczta po ile?
czterdzieści złotych.
Mam takie garbacze, jakie jak cenowo?
Dwie pół stówki para.
Dwie i pół stówy parka tych garbaczy kosztuje.
Koniecznie musi zajechać.
Tu mamy kariery, też jest parka czy nie?
To jest tak, para, para, dwie i pół stówki.
Dwie pół stówki parka tych karierów. Ceny są tutaj też do uzgodnienia. Tutaj mamy po ile te niemieckie wystawowe?
Yy, dwie, dwie i pół stówy parka.
Dwie pół stówy parka. Tu mamy kingi po ile tutaj?
Trzy stówki.
Trzy stówki. I tutaj mamy, to są yy, garbacze angielskie, tak?
Tak, ta, to saksońskie.
Saksońskie, saksońskie. Te garbacze po ile?
Yy, po osiemdziesiąt złotych sztuka.
Dobra, dzięki.
Pana kanału.
Dziękuję bardzo za oglądanie, pozdrawiam.
No, tak miałem właśnie, właśnie tak słucham
Tutaj te rysie po ile mamy? Nie wiadomo.
Rysie po czterdzieści
po głosie i patrzę.
Po czterdzieści złotych.
złotych sztuka.
Bociany?
Yy, też po cztery dychy.
Po cztery dyszki. Tu mamy niemieckie wystawy, bardzo ładne. Białe w parze i połowę też w parze, tak? I jak cenowo?
Te dwieście pięćdziesiąt połowę, te czterysta białe.
czterysta. Tutaj te połowę po ile?
Po sto pięćdziesiąt.
A ten siwy?
sześćdziesiąt.
Tu mamy czeczki po ile?
Po trzydzieści.
Po trzydzieści złotych. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam, hejka. Życzę udanego, miłego tygodnia. A te dresze mam po ile? Ale i te nyweczki po ile?
Po dwadzieścia pięć.
Po dwadzieścia pięć. A to to są szaryki.
To jest szaryki.
Bo te zielonki.
Też ta sama cena.
Też dwadzieścia pięć złotych za sztuki takie szaryki. I to po ile?
Po stówce.
Stówce tutaj ten, ten staropolski.
Te staropolskie, staropolskie pięćdziesiąt.
Po ile? pięćdziesiąt. Polskie?
Ta sama cena.
Po pięćdziesiąt złotych. Staropolskie też są mi mówię i po stówce. Dobra, niech pan zamknie już. Ja płacę, a, a też muszę tutaj.
A ta biała to jest, to jest rzeszowska samica.
Rzeszowska samiczka kosztuje pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt.
Tutaj. Te pawiki po ile? Po trzydzieści złotych. Krymeczki.
Ryneczki też po trzydzieści.
Po trzy- Takie wyszwanczyki tutaj. Bociany warszawskie, bociany warszawskie, sorry. Po ile te bociany? pięćdziesiąt złotych cena wyjściowa, bociany warszawskie. Proszę bardzo, jakie łapcie, jakie kosmy. Te siwe to są parkie w parce jakieś tutaj? Trzy różne. Krymeczki po ile, jakiej cenie? osiem dych. Za? Za sztukę. Krymeczek kosztuje trochę na krótkim dziobie, tylko ma taką skaskę. Po ile tutaj? Tu jest masiuszek, widzę czerwony, czerwony, nie wiem po ile. Mam ładne wywrotki, nie wiem po jaka cenowo. Wywrotka tutaj takie widymki. Te wyszwance po ile łapciate? Ten, ten. Kurde, znowu się, no oj, myślałem, że się wyłączyło.